Witam wszystkich, z tej strony Marcin i dzisiaj kolejny dosyć krótki, szybki poradnik, właściwie szybka porada, chociaż nie wiem, czy można to tak nazwać. Po prostu parę słów o, o takich narzędziach jak Dodge and Burn Tool, czyli można to powiedzieć w skrócie po prostu rozjaśnianie i przyciemnianie, właściwie przypalanie można powiedzieć. Może nie używa się tych narzędzi aż tak często jak innych, ale są dosyć ważne przy różnego rodzaju fotomanipulacjach, do podkreślania kontrastów, nadawania dramatyzmu i tak dalej, do podkreślania światła na twarzy czy innych rzeczy. Można powiedzieć, że właśnie jeżeli chodzi o te rzeczy, to ciężko znaleźć lepsze narzędzia. Również bardzo dobrze sprawdzają się właśnie na portretach, tak jak tutaj. I po prostu w tym wideo pokażę Wam mniej więcej, jak tego używać i do czego to służy. Jeżeli chcemy tego użyć na zdjęciu, możemy po prostu albo zduplikować tą warstwę, aby nie niszczyć oryginalnej wersji, ale druga i bardziej odpowiednia metoda to jest utworzyć nową warstwę, a następnie Edit i Fill. Tutaj w Contents musimy użyć pięćdziesiąt procent Gray. OK. I tryb mieszania zmieniamy na Overlay. Szary kolor przy trybie mieszania Overlay robi się niewidoczny na tej warstwie, jak widzimy. I w tej chwili już właśnie na tej, pracując na tej warstwie, możemy używać naszych narzędzi. Zacznę od Dodge Tool, czyli rozjaśniania. Na, sam, na samej górze mamy range, czyli zakres tego. Jest to Shadows, Midtones i Highlights, czyli cienie, półcienie i tak dalej. Ja zaczynam od Midtones. Jest to chyba najbardziej uniwersalne. I exposure zaledwie na trzydzieści procent, raczej staram się ostrożnie pracować z tymi narzędziami. Używając właśnie narzędzia Dodge Tool możemy rozjaśnić, podkreślić światło na naszej twarzy w miejscach, które chcemy, czyli w tym wypadku będzie to lewa strona twarzy modelki, światło jest na nosie, czole, więc mogę postarać się to podkreślić. Oczywiście nie za mocno, by nie przesadzić. Jeszcze na przykład ramiona i tak dalej.
Z kolei drugie narzędzie, czyli Burn Tool, czyli to przyciemnianie, oczywiście da nam to zupełnie odwrotny efekt. Exposure tutaj mam jeszcze mniej na dwadzieścia procent, bo jest to silniejsze narzędzie i tak naprawdę jeżeli nieumiejętnie tego użyjemy, możemy trochę zniszczyć zdjęcie. I to narzędzie użyję na przeciwnej stronie twarzy, czyli dla podkreślenia y, cieni, kontrastów. W angielskiej wersji wydaje mi się, że trochę przesadziłem, ale to też nieistotne, bo wiadomo, to tylko poradnik, więc chcę wam tutaj tylko pokazać, y, jak tego używać. Możemy zmienić range na Shadows właśnie przy Burn Tool, podkreślić cienie pod oczami, jeżeli chcemy przyciemnić to. Z kolei w Dodge Tool, na przykład zmieniając range na Highlights, możemy dosyć mocno rozjaśnić na przykład blask oczu. Jest to właśnie bardzo dobre narzędzie na oczy i często go używam właśnie tylko w tym celu. Też żeby tutaj nie przesadzić. Również dobrze się to sprawdza przy rozjaśnianiu włosów, jeżeli chcemy to zrobić i tym podobnych rzeczach. Oczywiście to wszystko zawsze będzie zależało od, yy, od naszego uznania. Co się tyczy Burn Tool, według mnie zawsze dobrze się sprawdza na takich rzeczach jak brwi, jeżeli chcemy je przyciemnić. A wiadomo, że czasami dobrze jest to zrobić.
I okej, to wszystko w tej krótkiej poradzie. Mam nadzieję, że chociaż odrobinę Wam się to przydało i będziecie wiedzieli, w jaki sposób używać tych narzędzi. Także dzięki i do usłyszenia w następnym poradniku.